Nauczanie domowe, dwunastego czerwca. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział piąty, wersety od dwudziestego siódmego do trzydziestego drugiego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wyrzucone do piekła. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli kto chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. A kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Jezus ogłasza prawo obowiązujące w Jego Kościele, dla Jego uczniów, dla tych, których zwołuje i tworzy z nich tę wspólnotę nowego przymierza, czyli nowej umowy. Wiemy, że ogłasza to na górze, tak jak w Starym Testamencie Mojżesz ogłaszał na Synaju. Pytamy najpierw o cel takiego ustanowienia i takiego właśnie prawa. Tym celem jest szczęście obywateli, czyli twoje. Jesteś zaproszony do tego, aby wejść do tego zgromadzenia, być obywatelem. Jesteś godny i zdolny do tego. Zostałeś zaproszony i nie mów, ja się nie nadaję, to nie dla mnie. To ogłoszenie tobie oznacza, Bóg widzi w tobie tę możliwość. Bóg zna twoje możliwości i twierdzi, tak, jesteś zaproszony. Jesteś godny i zdolny do tego. Jest to bardzo ważne, ponieważ, tak jak zauważa święty Paweł w liście do Rzymian w trzecim rozdziale, to możemy przeczytać, prawo ujawnia naszą grzeszność, zwiększa znajomość też naszych słabości.
I tutaj docieramy do sedna, sedna tej precyzyjnej operacji Jezusa. Jezus wskazuje, nie wszystkie moje pragnienia są dobre. Nie wszystkie moje myśli, moje chęci nadają się do realizacji. Ułuda tego świata polega na tym, że pojawiają się propozycje: zrealizuj wszystkie swoje pragnienia. Musisz to mieć. To jest szczęście, kiedy ty wszystko w swoim sercu będziesz mógł osiągnąć, wszystko w swoim życiu będziesz mógł zdobyć, wszystko w swoim życiu będziesz mógł zrealizować. Fałsz. Kłamstwo. Ponieważ niektóre poruszenia twojego serca są po prostu niedobre. Są nie nadające się do realizacji, a chęć ich zrealizowania prowadzi do nieszczęścia. Precyzyjna operacja Jezusowego prawa polega na tym, żeby rozróżnić jedno od drugiego, zwłaszcza w tak delikatnej i wrażliwej sferze, jaką jest ludzka seksualność. Piękna, atrakcyjna, płodna, witalna, potencjalna, pełna energii, ale musi być uporządkowana. Nie może iść na żywioł. Nie może być tylko jakimś impulsem, który gdzieś u kogoś zaświtał i natychmiast po prostu trzeba za tym biec, bo pokaleczysz siebie i innych. Jest w scenie ustanowienia prawa tego w Starym Testamencie również taki zapis o zwierzaku, który zdarza się, zabłąka się na tą świętą górę. I niestety ten zwierzak musi być ukamienowany. Wrócić trzeba zapędy w tym jednym przypadku. To nie chodzi o to, żeby zabić i wybić całe stado. No właśnie nie. Wszystko jest dobrze w tobie, ale trzeba wychwycić ten moment, który jest niewłaściwy. Zobaczyć to, co w tobie, w tym pięknie, w tej energii, w tej wspaniałości, w tej również intymności, no jest poruszeniem, którego nie można zrealizować, bo cię to zniszczy.
I Jezus wskazuje na trzy działania. Myśli należy odciąć, pragnienia odrzucić, pożądania wydłubać. Trzy pielęgnacyjne zabiegi w głębi mojego serca, wśród poruszeń. Bo tak jest, mamy myśli, mamy pragnienia, mamy pożądania. I jeżeli są ustawione we właściwy sposób, we właściwym kierunku, w relacji mąż-żona, wszystko jest w porządku. Bo nawet jeżeli są gdzieś tam wybujałe te apetyty, czy pragnienia, czy pożądania, to miłość powoduje, że one zostaną łatwiej uporządkowane. Natomiast jeżeli wszystkie trzy elementy pojawiają się względem innej osoby, poza małżeństwem, natychmiast należy tę precyzyjną operację przeprowadzić. Myśli odciąć, pragnienia odrzucić, a pożądania wydłubać. Nie można sobie pozwolić na, na to, żeby przyznać im rację bytu. To jak ten zabłąkany zwierzak. Jak się obudzi i pójdzie w niewłaściwym kierunku, niestety musi zostać oddzielony i uśmiercony. Widzimy, jak precyzyjnie Jezus pokazuje moment, kiedy dwoje ludzi chce się rozstać. Bóg stoi po stronie miłości i małżeństwa i nazywa to: jeżeli ktoś oddala swoją żonę, naraża ją na cudzołóstwo, a jeżeli przyjmuje oddaloną, popełnia cudzołóstwo. To są różne działania, różne skutki. I prawo to jasno e, porządkuje, jasno pokazuje. Popatrz więc dzisiaj na swoje serce. Podziękuj za nie. To jest serce obywatela Jezusowego Królestwa. Serce, któremu Jezus mówi, jesteś godne i zdolne być członkiem tego zgromadzenia, tego zwołania, tej świętości, do której ja zapraszam. Ale musisz również mieć świadomość, że są elementy, są poruszenia, za którymi nie wolno ci pójść, które trzeba po prostu uporządkować w tak precyzyjny, jasny i czytelny sposób. Boże, daj nam radość z uczestnictwa w Twoim Kościele, wśród Twoich uczniów, w Twoim zgromadzeniu i daj, abyśmy wzajemnie nie kaleczyli się i nie ranili.